Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kąciku Dobrej Książki. Dzisiaj mam dla Was nie lada gratkę, niespodziankę, rzekłbym nawet tak. Jest taki dział w literaturze lub są takie regały w bibliotekach, w księgarniach, gdzie znajdują się książki, które razem wrzuca się do jednego wspólnego mianownika, który zowie się fantasy. Jest to dział literatury, który nie jest moim konikiem, nie zaglądam do niego często, ale jest tak, że czytam pozycję z tego działu, bo myślę, że każdy czyta. Kto nie zna z nas? Kto nie zna z nas, ale zdanie skleiłem. <laughs> Jakie słowa dwa razem przy sobie tak blisko. Kochani, nie. No, każdy zna Tolkiena, Lewisa, Pratchetta, Sapkowskiego z naszego podwórka, ale jest masę, masę pisarzy, którzy, chciałem powiedzieć piłkarzy, masę pisarzy, którzy zajmują się fantasy, fantastyką i no i pięknie. W moje ręce trafiła przez przypadek oczywiście książka z tego działu. Jest to też książka, której sam sobie bym nie kupił. Historia brzmi tak. Napisał do mnie autor tej książki, czy mógłbym ją przeczytać. Ja oczywiście mówię, jasne, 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 jasne. Czytam później, zerkam, a to jest książka fantasy. Ja mówię, no dobrze, no bardzo, bardzo dawno nie czytałem nic z tego działu. No i powiem wam tak, że przeczytałem. Oczywiście umowa była taka, że jeżeli mi się spodoba, to coś o niej powiem, jeżeli nie, to przemilczymy temat, a ja sobie przeczytam albo nie dokończę. Ale przeczytałem, podobało mi się. Ruszyłem w podróż z całą grupą tutaj głównych bohaterów, bo ich jest kilku. No, jeden jest główny, dobra, ale bohaterów jest kilku, ponieważ jest to drużyna, tak jak pamiętacie, była we Władcy Pierścieni drużyna Pierścienia, a tutaj jest drużyna, jak oni się nazywali? <laughs> Żeby sobie przypomnieć, bo ja to już jakiś czas temu. Drużyna, tak, drużyna żywiołów. I oni udają się po takie księgi, po takie zwoje, które są bardzo ważne dla głównego bohatera, który musi się dowiedzieć, jakie tak naprawdę jest jego przeszłość i co czeka go w przyszłości. I tak naprawdę kim jest w teraźniejszości. Oczywiście dzieje się to, jeżeli ktoś czytał Tolkiena, albo jak nie czytał, to widział i masę tych wszystkich stworów, orków, goblinów i tak dalej, i tak dalej. Smoki też występują, przynajmniej jeden taki wielki, główny. No i ta drużyna, już wam mówię, kto tam występuje, bo występuje w tej drużynie niejaki Magin. I czy on zdoła właśnie, tak jak wam powiedziałem, odczytać tę tajną wiadomość, która została pozostawiona dla niego. I jest niezmiernie ważna. No i oni ruszają z tą drużyną w te przygody przez całą krainę.
Wspólnie tak, z Einarem, Borginem, Ozim i Zoi. No i tam dzieją się naprawdę ciekawe rzeczy. Jeżeli wejdziemy już w tę podróż, to jesteśmy z nimi, ruszamy przez... W ogóle ja nie pokazałem wam okładki, proszę, bo ja z tego wszystkiego wam nie pokazałem. A to jest tak, autor Max Forma, książka Etnit z dodatkiem Tajemnicza mapa Rana Su. No i właśnie, ta tajemnicza mapa jest bardzo ważna. Druga sprawa jest tak, że ja myślę, że pan Max Forma na tej książce nie skończy. I bo wszystko zapowiada się tak, kończy się nawet tak, jakby miało być coś jeszcze. Dlatego z wielką chęcią czekam na kolejną powieść, na kolejny rozdział przygód tej drużyny żywiołów. No i kochani, polecam wam serdecznie tę książkę, ponieważ jest ona bardzo fajnie napisana, prostym językiem. Wchodzimy w ogóle w świat taki, jeżeli ktoś lubi te wszystkie stwory, to wchodzimy w ten świat naprawdę cali i ruszamy w podróż. Najlepiej czytać takie książki, ja przynajmniej z zasady czytam takie książki na raz, czyli jak wchodzę w tę książkę, to każdego dnia cyk, cyk, cyk po ileś stron, żeby z tego nie wyjść. Tam tak dużo się dzieje, tak ciekawie jest, że bardzo wam serdecznie ją polecam. W związku z tym, że święta już tuż, tuż, a nawet już prawie już są, to polecam wam serdecznie tę książkę Etnit, tajemnicza mapa Rana Su, Etnit, no i w ogóle to jest taki stwór, Etnit, stwór. No i jakby to powiedzieć, większy od hobbita, mniejszy od elfa, coś pomiędzy. Z tego co pamiętam, to tak. Czytałem ją nie wczoraj, ani nie przedwczoraj, tylko już jakiś czas temu, powiedzmy 2 tygodnie temu skończyłem, a dzisiaj wam bardzo serdecznie polecam. Kochani, naprawdę warto, ciekawa, od 10 lat do 100, dlatego dla każdego, a przy okazji można wesprzeć tego autora, ponieważ on napisał tę książkę tak naprawdę ze swojej pasji, do pisania ze swojej pasji chyba do tego świata, który tu opisał. I ta książka też pomaga w sumie, bo jeżeli kupimy tę książkę, to na pewno ten autor i jego najbliżsi, którym chce pomagać pisaniem, będą się bardzo cieszyć, a my dołożymy cegiełkę i przyłożymy się do tego, żeby ktoś czuł się fantastycznie i dużo lepiej. Kochani, polecam wam jeszcze raz Max Forma, Etnit, tajemnicza mapa Rana Su. No i co? I do zobaczenia wkrótce, gdzieś tam kiedyś, może podczas biegania, może podczas czytania, a może w ogóle gdzieś na mieście przy kupowaniu prezentów się spotkamy. Jakbyśmy się nie spotkali, to już teraz wam życzę wszystkim wesołych świąt. No i czytamy, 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 bo czytanie jest bardzo, bardzo przyjemne, bardzo fajne i daje dużo radości, a przy okazji możemy się bardzo wielu rzeczy nauczyć. Pozdrawiam serdecznie.